W ostatnim odcinku z programem pożegnał się Miłosz. Szkoda chłopaka?
Szkoda. Szkoda, szkoda.
Polubił go pan taką faktyczną sympatią?
Tak, bo on był prawdziwy i nawet jeżeli czasami robił coś dlatego, że grupa od niego tego wymagała, to wynikało z jego natury.
Mhm.
Co więcej, on później odrobił lekcje, nauczył się wielu rzeczy, obserwowaliśmy jego taką fajną przemianę, więc tak, moment, w którym on odchodził, to był moment, w którym po tej stronie produkcyjnej nam również było bardzo, bardzo przykro.
Mhm. To, na co warto zwrócić uwagę, to na zachowanie Wiktorii. Ona wpadła w rozpacz. Widzowie zastanawiają się, czy ta rozpacz była szczera, czy może trochę udawana. Jak pan to odbiera? Pan lektor.
Ja uważam, że była szczera. Ja uważam, że była szczera.
Mhm.
Ta dziewczyna wróciła do hotelu Paradise, zaufała znowu Miłoszowi, związała się z nim, pomiędzy nimi absolutnie wydarzyło się coś więcej niż tylko taki, nie wiem, pakt, żeby przetrwać.
Mhm.
No i nagle tego faceta zabrakło i do tego w sposób dość nagły i nieoczekiwany, więc tak, uważam, że jej rozpacz, jej łzy były absolutnie prawdziwe.
Nieoczekiwany. Mhm. A jak pan ustosunkuje się do tej sytuacji, kiedy Wiktoria zawiodła Miłosza i straciła jego zaufanie? Mianowicie mówię tutaj o imprezie z Łukaszem. Tam było chyba dużo alkoholu, prawda?
To też, ale to nie jest tak, że w hotelu Paradise ten alkohol tam się leje strumieniami, bo tam jest bardzo gorąco, co więcej, uczestnicy też wiedzą, że mają mnóstwo różnego rodzaju zadań i aktywności, więc no nie, no kac nie jest tam, tak, nie jest sprzymierzeńcem każdego uczestnika, ale oczywiście ten alkohol jest i czasami zdarza się, że można przesadzić.
Mhm. Nie mogą być na kacu. Mile widziany.
Wiktoria przesadziła faktycznie chyba wtedy troszeczkę z tym alkoholem, ale jeżeli chodzi o jej zachowanie i o całą tą historię z Łukaszem, ja wiem, no kto jest bez winy, niech pierwszy rzuci kamień. No,
Mhm.
zdarzają się takie sytuacje. No to nie jest tak, że oni się ze sobą, nie wiem, przespali, że tam, nie wiem, no wydarzyły się jakieś rzeczy definitywne, no, których już się nie cofnie.
Mhm.
No nie, no trochę za dobrze się bawili i Miłosz miał prawo być wściekły, no ale fajnie, że to...
No i uczestnicy też to niekorzystnie odebrali, tłumacząc, że widzisz, pokazała Wiktoria swoją prawdziwą twarz.
Tak, no oni ją podejrzewali o nieszczerość i to był dla kilku osób taki
Mhm. <laughs>
A, E, I, O, U, bezwzględny przykład na tą nieszczerość, ale no jak ty to mówisz, no odpięła wrotki. No.
Mhm.